Proszę Państwa, trafiłem na firmę w Grabnie, gdzie układają korytka odwadniające przy drodze. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Dla portalu Nasz Wojnicz, Jacek Filipek.
Aż się przypatrzę tą korytką. Wie pan co? Nie, nie dlatego, bo koło mnie tak samo było w pagórku, pagórek zawalił, a resztę wszystkim wisi, a ja będę czyściła.
Ale tutaj wyrównali, tu ładnie jest.
Ale u nas też było wyrównane, jak robili. A teraz to jest.
Podmyło?
A wie pan co, to oni myślą tak, że to ja muszę ciągle robić, czyścić korytka, siec trawę, składać wszystko.
Dobry.
Ja stara baba, ja mam już 77 lat, żeby ja robiła. No nie?
No zgadza się, ale oni tutaj ładnie robią, bo piasek podsypują pod te korytka.
Ale słuchaj się, kochanie, ale czy ja co mówię?
Nie.
Ja najbardziej chwalę, że tu będzie super.
No wreszcie woda nie zamuli tych rowów.
No i mnie.
No, dziękuję.
No. To co cię źle mówię? Chyba nie.